Jaka jest wielka sowa do wejścia? Otóż ChatGPT, najinteligentniejsze ża- narzędzie, które zabierze nam pracę, napisało mi tak. Brzmi jak zagadka albo hasło, ale nie do końca rozumiem, co masz na myśli. Czy chodzi ci o wielką sowę jako rzeźbę, znak czy logo przy jakimś wejściu? To jest pierwsza rzecz. Druga, metaforyczne pytanie lub żart językowy. Numer dwa. I numer trzy, konkretną lokalizację, na przykład park lub muzeum. O co konkretnie chodzi w twoim pytaniu? Więc odpisałem mu prosto, bez żadnych skomplikowanych yy, promptów. Górę. Proste, cztery znaki.
No, ja bym skumał.
Uwaga, A I, które zabierze nam pracę. Rozumiem, czyli chodzi ci o coś w stylu jaka jest wielka sowa do wejścia, a odpowiedź to górę, bo trzeba wejść na górę. To brzmi jak gra słów albo zagadka z podchwytliwym wskazaniem kierunku. Chcesz, żebym rozgryzł całą tę łamigłówkę krok po kroku? I na tym zakończyłem rozmowę z czatem G P T. Proste, tu nie było żadnego świrowania. Czat G P T zwariował, nie wiedział, o co chodzi, yy, więc no, A I zabierze nam pracę i będzie wchodzić za nas w góry, w wielką sowę. <laughs> Musimy zrobić cięcie, bo pan Przemek się rozpłakał.
Dobra, już jestem.
Yy, już jesteś, koniec płaczu.
Już jestem, no.
No, A I nie zabierze nam pracy i nie będzie wchodzić na góry, no bo nie wie, gdzie te góry są.
Już jestem, no bo... Znaczy ja ci powiem, ja, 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 <laughs> Czekaj, jeszcze hu, oddech. Jeżeli A I nam zabierze pracę, nie? I będzie to mniej więcej A I o, poziom, o, ta, o, o takim poziomie intelektualnym, jak to, co dzisiaj zaprezentował ChatGPT, no to dobry Boże miej na swojej opiece.
Wiesz...